Kamil Walczak, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Dzień dobry, witam Państwa, zapraszam na krótką informację na temat bieżącej i prognozowanej sytuacji w pogodzie. Nad Polską widzimy dużo chmur, zachmurzenie jest duże, miejscami występują opady deszczu. To wszystko związane jest z rozległym niżem, którego główny ośrodek znajduje się w rejonie Wysp Brytyjskich, a z południa na północ kraju przemieszczają się kolejne fronty atmosferyczne. Za tymi frontami atmosferycznymi napływa coraz cieplejsze powietrze. To ciepłe powietrze już dzisiaj jest bardzo wyraźnie widoczne na południu kraju. Tam na termometrach możemy obserwować dziś nawet około 20 stopni. Zdecydowanie chłodniej jest na północy kraju, od 2 do 6 stopni. Miejscami w piątek występować będą opady deszczu, natomiast na Suwalszczyźnie opady również deszczu ze śniegiem. Bardzo silny i porywisty wiatr będzie towarzyszył mieszkańcom północnej i południowej części kraju. W związku z silnym wiatrem Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia dla północnej części kraju oraz dla obszarów podgórskich na południu kraju. Ostrzeżenia informują nas, że wiatr w porywach może osiągać do 90 km na godzinę, a lokalnie, głównie w rejonach podgórskich Karpat i w rejonie Zatoki Gdańskiej, nawet do 100 km na godzinę. Ostrzeżenia obowiązują do jutrzejszego poranka i jutrzejszego południa. Oprócz ostrzeżeń o silnym wietrze, Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenie o intensywnych opadach deszczu dla północnych powiatów województwa pomorskiego i zachodniopomorskiego. Silny deszcz będzie występować zwłaszcza najbliższej nocy. I właśnie na północy noc będzie z najgorszą pogodą, tam najwięcej opadów deszczu, może spaść nawet do 25 litrów wody na metr kwadratowy. Na południu i w centrum zdecydowanie mniej opadów i noc bardziej pogodna, ale lokalnie mogą utworzyć się mgły. Na północy najchłodniej. Temperatura minimalna od 1 do 5 stopni, w centrum około 7 stopni, natomiast najcieplej na południu kraju nawet do 13-15 stopni. Nadal będzie występować dość silny i porywisty wiatr, który na północy i w rejonach podgórskich lokalnie może osiągać do około 100 km na godzinę, natomiast wysoko w Tatrach możliwe są porywy wiatru nawet do 160 km na godzinę.
W sobotę nadal najgorsza pogoda będzie na północy kraju, tam najzimniej i opady deszczu. Opady będą już jednak z mniejszą intensywnością niż w nocy. Na północy temperatura od 8 do 15 stopni. W centrum i na południu kraju pogoda zdecydowanie lepsza, bardzo mała szansa na opady i wysoka temperatura. Lokalnie na południu kraju nawet do 22-23 stopni. Wiatr już będzie stopniowo słabnąć, jednak początkowo na wybrzeżu oraz w rejonach podgórskich możliwe są jeszcze porywy wiatru do 75 km na godzinę, natomiast w rejonie Zatoki Gdańskiej do około 100 km na godzinę. Początkowo w Tatrach możliwy jest jeszcze wiatr osiągający w porywach nawet do 130 km na godzinę. Noc z soboty na niedzielę będzie dość pochmurna z opadami deszczu, lokalnie na południu kraju niewykluczone burze. Noc będzie bardzo ciepła, od 6-8 stopni na północy kraju do nawet 14 stopni na południu, południowym wschodzie kraju. Wiatr już będzie słabszy, jednak w czasie burz porywisty. Niedziela będzie pochmurna z opadami deszczu i burzami. Burze wystąpią głównie na południowym wschodzie kraju. Może spaść nawet do 15 litrów wody na metr kwadratowy, natomiast na południowym zachodzie około 25 litrów wody na metr kwadratowy. Temperatura w najcieplejszym momencie dnia wyniesie od 10 stopni na północnym wschodzie, około 15 stopni w centrum i do 20 stopni na południowym wschodzie kraju. Wiatr będzie słaby i umiarkowany w czasie burz i w górach w porywach do 60 km na godzinę z kierunków zachodnich. Początek przyszłego tygodnia już przywita nas lepszą pogodą, dostaniemy się pod wpływ klina wyżu, co nam zwiastuje, że będzie mniej opadów, a więcej słońca. Temperatura przeważnie od 10 do 17 stopni.